Siemaneczko, z tej strony Megalodon. Witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. Dzisiaj gramy... Dzisiaj będziemy robić farmę. Tak, dzisiaj robimy farmę. Może dzisiaj też poszukamy diamentów, ale to jest mało prawdopodobne. No i zostawcie łapkę, suba i dzwoneczek i jakiś miły komentarz. No. I jeśli wam się właśnie spodoba film. Teraz idziemy się przespać, bo jest noc. Teraz czas zrobić farmę. Tutaj potrzebne będzie to, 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 to. Oj, oj. Czy ja właśnie skraftowałem 4 motyki? <sighs> Idziemy robić farmę. Naprawdę. Idziemy robić farmę. W tym miejscu właśnie ją zrobimy. Nie, ja pierniczę! Prawie mnie zabił. Muszę zjeść sobie chlebek. Dobra, bierzemy sobie jedną motykę. Strasznie dużo ich. To no tak, to no tak. Okej, zaczynamy robić farmę.
Tu będzie woda, oczywiście. Nie no, świnko, wypadł. Nie no, zapomniałem, że ja mam ten. Idziemy sobie do villagera. Co jest grane? Dwóch z trójzębem? Jakieś jajeczka. Idę sobie do tego pana. Dziękuję. Dobra. Idziemy sobie do kopalni pokopać. Mam nadzieję, że jakieś żelazo znajdę. Albo coś lepszego. Zapominam, że kopalnię mam tutaj. Zrobię sobie pochodnie i już lecę od razu. Napiszcie w komentarzu, co znajdziemy pierwsze. Żelazo czy miedź? Jestem ciekawy, co napiszecie. Ja coś znalazłem. No i kto napisał miedź, ten wygrał.
Nie! Topisz. Czyli musimy się kopać tam. Jeszcze w dół, w dół, w dół. A już myślałem, że tej wody tutaj nie będzie. W kolejnym odcinku postaram się zabić dwóch, no wiecie, tych. No, utopców. Czy ja naprawdę w tym odcinku nie znajdę żadnego żelaza? Co dopiero powiedzieć o diamentach. Węgiel! Dobra, węgiel sobie później wykopię. Jakby co, ostrzegam was, będę też grał w ten poziom poza odcinkiem, ale to się nie zdarzy zbyt dużo. Chwila! Nie, to nie jest żelazo, jeju. O, węgiel, węgiel. Żelazo jest!
3, 4, 5, 6, 6 żelaza, jej, jak dużo. Z Minecrafta niektóre odcinki będą dłuższe, a niektóre krótsze. Z racji tego, że no nie wiem. Znowu ten gravel. Mamy miedź. Napiszcie w komentarzu hashtag żelazo. Przypnę wam serduszko. No i chyba zacznę wracać do bazy. Przepalimy sobie żelazo i chyba kończymy odcinek. O, spędziłem pół dnia w tej kopalni. Gdzie jest to żelazo? Dobra, tutaj. Te motyki są wcale mi niepotrzebne. A w sumie jeszcze w tym odcinku możemy zrobić sobie nasz dom na cobblestone. To jest dobra myśl. Dobra. Podłoga może by... No dobra, już tam. Z tą podłogą to się nie będę bazgrał. Hop, hop. Tak zrobimy może z miedzi. Będzie przynajmniej zmieniać kolor co jakiś czas. No to tak zrobimy z miedzi.
Jeszcze sobie zjem. No i to chyba na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się film spodobał, powiem jeszcze raz, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i komentarz to hashtag żelazo, przypnę wam serduszko. Narka! Do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecraft.